Witam serdecznie wszystkich spod znaku Wodnika. Dzisiaj zrobimy rozkład kart Tarota dla Was na nadchodzący miesiąc, na październik. Zapytamy o kwestie zawodowe, zapytamy o kwestie prywatne, zapytamy tutaj też o radę kart, jakieś spostrzeżenia, które by mogły tutaj nam dać. Zapytamy, jak będzie wyglądało zdrowie, a także jakie są pomocne i no też negatywne wpływy na nadchodzący miesiąc, więc zostańcie do końca. Jeżeli nie zrobiliście tego wcześniej, to zasubskrybujcie kanał. Jeżeli chcecie się ze mną skontaktować, jest link pod filmikiem do mojej strony internetowej. Zachęcam i zapraszam. Dobrze, popatrzmy tutaj, co w kwestiach zawodowych będzie się działo. Mamy wieżę już na samym początku, ale także i szóstkę buław. To tak trochę lepiej wróży na tą wieżę, mam nadzieję. Mamy królową, tutaj kielichów, królową denarów, mamy wisielca także i mamy diabła. Dobrze, rozumiem mniej więcej, co tu się będzie działo. Zatrzymajmy się tutaj na chwilkę. I tak, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, to widzę, że ta wieża tutaj będzie świadczyła o tym, że coś ostatnio poszło nie tak. Prawdopodobnie jeszcze może nawet tutaj z końcem września albo na samym początku października wyjdzie na to, że będzie jakiś tutaj problem, jakaś trudność, tak? Może coś nam nie wyszło w pracy, może tutaj była jakaś zmiana, która nam zupełnie była nie na rękę, albo właśnie no też nie zrobiliśmy tego, co mieliśmy zrobić, tak? I tutaj widzimy to jako problem. Tu wiele rzeczy może pójść nie tak, wiadomo, życie jest jakie jest, ale tu też widzę szóstkę buław. Szóstka buław jest kartą, która świadczy o tym, że pomimo tego, że będzie tutaj to niebezpieczeństwo, może nie niebezpieczeństwo, tylko ta trudność, tak? To karta szóstki buław pokazuje, że uda nam się z tego problemu wyjść. Uda nam się go albo naprawić, albo wymyśleć coś zupełnie nowego, tak, co przyćmi zupełnie ten problem. Więc tutaj szóstka buław, no tak nie chcę powiedzieć, że niweluje tutaj tą wieżę, bo ta wieża i tak będzie tutaj miała miejsce, to znaczy, że no jakiś ten problem będzie i będziemy przez chwilę tutaj się nim martwili, tak, więc no takie rzeczy się zdarzają, ale też nie ma co się od razu martwić, że jeżeli się pojawi dla Was tutaj wodniki jakiś problem na początku miesiąca i będzie nawet w pewnym momencie wyglądało no, całkiem źle, to nie musicie się bać, że to będzie coś, co będzie miało takie naprawdę długofalowe rezultaty i bardzo długofalowe skutki dla Was, gdyż uda się najwyraźniej tutaj to ponaprawiać, połatać, albo zaraz uzyskać jakiś tutaj inny sukces, który całkowicie to przyćmi, tak? Więc tutaj taka pierwsza wzmianka kart na temat października. No jednocześnie troszkę tutaj martwiąca, a z drugiej strony jednak pozytywna, więc no ja bym się trzymał bardziej tej pozytywnej części tego rozkładu. Patrząc dalej, mamy królową kielichów, królową tutaj denarów. Te karty wskazują w tym momencie i w tym kontekście na to, że będzie potem mniej więcej sytuacja się toczyła trochę po naszej myśli, ale tutaj nie widzę też jakichś wielkich perturbacji. Będziecie mogli, moi drodzy wodniki, się tutaj realizować, robić rzeczy tak, jak myślicie, że chcecie robić. Tak, karta denarów szczególnie o tym mówi, że jeżeli macie jakieś plany tutaj w kwestiach zawodowych, w pracy, może sobie poukładaliście pracę na tydzień, 2 tygodnie do przodu, to nic nie będzie tutaj wpływało na te plany, nie będzie ich krzyżowało i będzie szansa na to, żeby tutaj spokojnie robić to, co do nas należy, więc to jest bardzo, bardzo też fajna wróżba, bo jak wiemy, że nic nam nie przeszkadza, to przynajmniej możemy wtedy ze spokojem podchodzić do tego, co robimy. Kwestia tutaj wisielca i diabła rysuje troszkę taką sytuację pod koniec miesiąca, gdzie widzę, że ten wisielec będzie sugerował, że będziecie się zastanawiać nad pewnymi rzeczami. Może się zastanawiać nad swoim miejscem tutaj w pracy, czy to jest dobre miejsce, ale to z tych takich, powiedzmy, że bardziej wywrotowych pomysłów. Druga rzecz to może być po prostu coś bardziej takiego no, codziennego, tak? Czyli no, zastanawianie się, jak tutaj może pozmieniać pewne rzeczy, żeby było dobrze, żeby było lepiej dla Was, więc tutaj będzie pomysł jakiś, tak? Z tego takiego zastanawiania się wyniknie pomysł. Karta Wisielca bardzo często o tym mówi, że mimo tego, że tutaj zastanawiamy się nad takimi rzeczami, ale często to wynika z tego, że jakiś pomysł mamy już, tak? Że już jakiś pomysł się nam pojawił i teraz nie do końca wiemy, co z tym pomysłem zrobić, nawet jeżeli on nie jest ukształtowany. I tutaj właśnie Wisielec mówi, że on nabierze kształtu, nabierze formy w trakcie, no tutaj trochę dumania nad tym, ale też widzę kartę diabła, która w tym momencie wskazuje, że mimo, że ten pomysł jakiś będzie na jakiś rozwój, na może jakąś zmianę, na ruszenie z czymś do przodu, poukładanie trochę inaczej tych rzeczy, to diabeł będzie sugerował to, że nie będziecie jeszcze, no nie wiem, gotowi na to, żeby go zrealizować, tak? Będziecie może troszkę odkładać to w czasie, chociaż tak naprawdę nic z okoliczności by nie wskazywało na to, że trzeba tak zrobić, tak? Ale siłą rzeczy będziecie się powstrzymywać troszkę przed zrobieniem tego konkretnego kroku. Może pomyślicie, że a może w październiku jeszcze nie, może zrobię to w listopadzie, więc tutaj będziecie tak sami sobie troszkę przedłużać ewentualne wdrożenie tego pomysłu. No, Czy to słusznie, czy niesłusznie, z reguły karty, jak pokazują tutaj, wychodzi karta diabła, to jest to taka rada, że nic tak naprawdę nie stoi na przeszkodzie, żeby zrobić to, co jest do zrobienia, żeby ruszyć z jakimś pomysłem, więc no tutaj sami musicie zdecydować, na ile jesteście, no na ile wam się chce tak naprawdę tutaj tą zmianę wprowadzić. Dla osób, które poszukują pracy, tak, albo szukają, mają już pracę, ale szukają jakiejś innej, to karty tutaj wskazują, że jeden taki pomysł, tak, czy jedna propozycja nie pójdzie specjalnie po waszej myśli, ale już na przykład inna będzie z tych bardziej pozytywnych, będzie z tych lepszych i będzie bardziej obiecująca, więc jeżeli szukacie po prostu pracy, to widzę, że tutaj będziecie mieli propozycję, tak, ale widzę, że będziecie się może nad nią zastanawiali, czy faktycznie no, z tej propozycji skorzystać, tak? Może jeszcze pomyślicie, a może to jeszcze nie czas, tak? A może jeszcze poszukać czegoś innego, więc no tutaj jeżeli chodzi o poszukiwanie czegoś, to widzę to taką wstrzemięźliwość z waszej strony. Więc no, to już tak jak mówię, zależy od was, co wy z tym zrobicie. Przejdźmy teraz dalej do no, kwestii tutaj prywatnych, kwestii takich osobistych bardziej, może jakichś przedsięwzięć, projektów, może jakichś kontaktów międzyludzkich. Mamy szósteczkę denarów, mamy dziesiątkę pucharów, mamy dwójkę denarów, także to ciekawy obraz rysuje, mamy czwórkę pucharów, królową buław i króla buław. Tutaj pośród ogrodu siedzi ta królewska para. Zawsze jak wychodzi, to mi się w głowie ten cytat przypomina, ale <laughs> mam nadzieję, że to trochę bardziej pozytywnej konotacji niż z tego cudownego filmu. Ale mamy szóstkę denarów i dziesiątkę pucharów. Tutaj to wskazuje na coś bardzo fajnego. Na to, że może dostaniecie jakąś propozycję, pojawi się jakaś możliwość, pojawi się jakiś też może pomysł z waszej strony. Coś wam tutaj poniekąd los rzuci, tak, przed was i będziecie mogli z tego skorzystać. Albo po prostu coś zyskacie, tak? To może świadczyć o tym, że po prostu coś, na co liczyliście, czego chcieliście od jakiegoś czasu, będzie wam dane najzwyczajniej w świecie, albo będzie właśnie taka możliwość skorzystania z jakiejś tutaj okoliczności, z jakiejś propozycji może, czy z jakiejś formy też no, poprawienia swojego po prostu bytu, tak? Więc jakaś tutaj możliwość będzie i wy będziecie się zastanawiać, co z tym dalej zrobić, czy faktycznie jak to wykorzystać, tak? Tutaj nie będzie zastanawiania się, czy to wykorzystać w jakiś sposób, tylko jak z tego skorzystać, tak? Karta dwójki denarów właśnie zastanawia się nad tym, czyli przedstawia to, że zastanawiamy się przed dwoma drogami, przed dwoma, co najmniej dwoma, z reguły dwoma wyborami, tak? Czy zrobić tak, czy zrobić inaczej. Rzadziej mówi o tym, że nie robić nic albo robić coś, więc tutaj raczej jest po prostu to, że będzie wam coś dane, ale wy będziecie musieli wybrać, jak chcecie z tego korzystać, jak do tego podejść i tutaj już ta decyzja też będzie musiała pozostać dla was. Jeżeli chodzi tutaj o czwórkę pucharów, to widzę tutaj, że będzie na tą decyzję waszą będzie mocno wpływały wasze doświadczenia z przeszłości, tak? Więc będziecie tutaj się zastanawiali, bo może kiedyś byliście w podobnej sytuacji i zrobiliście jedną rzecz, a nie drugą i teraz trochę tego żałujecie, więc może tutaj faktycznie warto by było zastanowić się, czy kiedyś nie staliście na podobnym rozdrożu i czy właśnie to doświadczenie życiowe tutaj tak, żeby się nie dało go zaaplikować w jakiś sposób i może zrobić trochę inaczej niż wtedy, żeby po prostu wyjść może na tym trochę lepiej, tak? Albo przynajmniej inaczej niż wtedy. Więc to jest to, a ta królewska para nasza tutaj, na szczęście to jest ta królewska para, która patrzy na siebie, tak, w przeciwieństwie do niektórych innych, albo w innym ułożeniu, to tutaj pokazuje, że praktycznie przez cały październik, i to może być powiązane z tym, o czym przed chwilą rozmawialiśmy, ale może też być zupełnie czymś osobnym. I tutaj te dwie karty mówią o tym po prostu, że w co włożycie energię, w co włożycie swoją kreatywność, w co włożycie swoje umiejętności i siłę, pójdzie dobrze, tak? To będzie dobra realizacja tych zamiarów. Tylko tutaj faktycznie, i to jest w odniesieniu do znaczy w przeciwieństwie do innych układów kart, to mówi o tym, że faktycznie trzeba być jednomyślnym w tym, tak? Czyli jeżeli na coś się decydujecie, to decydujcie się w pełni, tak? Ruszcie całkowicie na 100% w ten pomysł, nie rozdrabniajcie się, nie grajcie bezpiecznie, tak? Może warto tutaj troszkę zaryzykować, tak? Przynajmniej tak jakby na tą daną chwilę wyglądało, że tutaj jakieś ryzyko ewentualnie może jest. Więc tutaj, jeżeli chcecie, żeby skorzystać z czegoś w pełni, żeby uzyskać coś konkretnego tak w 100%, to też w 100% będziecie musieli się w to zaangażować. Więc to jest tutaj taka też troszkę rada kart. Zobaczmy, na co karty chcą, żebyście zwrócili uwagę. Jest piątka buław, jest ósemka buław I jest dwójka mieczy. Zostańmy tutaj na chwilkę, żeby od razu tutaj to tak rozwinąć. Piątka buław i ósemka buław mówi o tym, żeby szybko, i też tutaj dwójka mieczy, one razem z sobą się łączą w taką jedną myśl. W tym wypadku akurat <clears throat> tutaj karty chcą Wam przekazać, żeby wszystkie rzeczy, które po kolei Wam się na przykład pojawią do zrobienia, tak? Czyli na przykład dostaniecie jakąś informację, że nie wiem, trzeba pójść do urzędu, dostaniecie jakąś informację, że no tutaj trzeba gdzieś podjechać i coś załatwić. Tu karty mówią, żeby robić faktycznie to od razu, tak? Od razu załatwiać te rzeczy na bieżąco, nie zostawiać sobie niczego w tyle, nie zostawiać sobie niczego na później, tak? Na pewno niektórych rzeczy się nie da zrobić od razu, ale tu nie chodzi o to. Tu chodzi o to, że jak coś jest możliwe do zrobienia i teraz i macie na to czas, to wykrzesajcie w sobie troszkę tej energii i zróbcie to od razu. To strasznie przyspieszy wszystkie procesy, strasznie przyspieszy działania też inne, czasami nawet dla Was łudząco niepowiązane z tą konkretną rzeczą, ale bardzo pomoże w tym miesiącu, więc miejcie na to uwagę, bo jeżeli tego nie zrobicie trochę, to potem może się okazać, że nie ma już trochę na to czasu. Dwójka mieczy będzie mówiła wtedy, że może z czegoś wtedy trzeba będzie zrezygnować, tak? Może z czegoś trzeba będzie zrezygnować i tylko skorzystać z jednej z tych rzeczy albo uzyskać tylko jedną tę rzecz z tych rzeczy, a jeżeli byście tutaj skorzystali z tej rady kart i robili wszystko na bieżąco, działali jedno, drugie, trzecie sobie z tej listy wykreślali, to nie będzie tych rozterek w przyszłości. Więc tutaj no taka dość mądra rada kart, bym powiedział. Wiem, że nie jest aż taka łatwa do wprowadzenia w życie, tak? Bardzo często, ale jednocześnie taka no na pewno praktyczna. Spytajmy tutaj o kwestie zdrowotne. As mieczy mówi o tym, że prawdopodobnie uda Wam się coś przezwyciężyć, tak? Czyli jeżeli będzie jakieś tutaj trochę gorsze samopoczucie, może będzie, nie wiem, jakaś taka dolegliwość nawracająca, to uda Wam się ją tutaj przezwyciężyć i może to nie będzie najprzyjemniejsze, bo jednak będzie miało miejsce, na przykład przez dzień, dwa będzie Was bolało, ale może pójdziecie na jakąś tutaj terapię albo zaczniecie korzystać z jakichś też środków, które pomagają, to wtedy faktycznie uda się to jakby tak zdusić w zarodku, a przynajmniej zmniejszyć wpływ tego na Was. I tutaj też dlatego jest mowa, taka rada też poniekąd kart, żeby faktycznie też na stosunkowo szybko reagować na tego typu no tutaj dolegliwości, a nie a nie ich ignorować, bo potem ewentualnie w przyszłości może to troszkę się rozwinąć w coś trudniejszego do ogarnięcia. Więc tak, mamy to, mamy teraz przeszkodę, trójkę denarów i pomocny wpływ szóstkę pucharów. Tak, bardzo fajnie się tutaj to rysuje. Jeżeli chodzi o przeszkodę, to tak naprawdę nie jest prawdziwa przeszkoda. Tutaj trójka denarów nie obrazuje jako takiej przeszkody, tylko mówi o tym, że te nowe rzeczy, które będą się pojawiały, nowe rzeczy, które będziecie zaczynali, właśnie może to fajnego, co tu się wydarzy, albo jeżeli ktoś szuka i zmienia pracę, to też tutaj no, będzie rozpoczynał coś innego. To <clears throat> widzę tutaj, że to nie będzie aż tak łatwe i tutaj faktycznie trzeba będzie troszkę tej uwagi poświęcić, to może też wiązać się z jakimiś takimi no, stresującymi sytuacjami, tak? Więc to nie jest do końca powiedziane, że tutaj się pojawi jakaś nowa przeszkoda, która będzie jakoś dominowała, tylko to, że tutaj karty wskazują na to, że pewne rzeczy, które nowe będą, które będziecie zaczynali, będą faktycznie wymagały tej uwagi, nie będą przychodziły prosto, tak? Więc tutaj taka rada kart i pomocny wpływ szóstka pucharów, karta, która mówi o tym, że w żadnych sytuacjach, w których potrzebujecie pomocy albo wam idzie trochę gorzej, nie wstrzymujcie się przed pytaniem o pomoc może albo radę kogoś bliskiego. To jest karta przyjaciół, szóstka pucharów mówi o tym, że są ludzie w waszym otoczeniu, którzy mogą wam pomóc w wielu rzeczach. Może to jest partner, partnerka, przyjaciel, brat, siostra, nawet syn, córka, tak? Jeżeli coś tam wam, powiedzmy, że nie tyle, że nie idzie, tylko będziecie widzieć, że z czymś są jakieś trudności, to nie róbcie na siłę, nie próbujcie tego robić sami na siłę, tak? Zobaczcie i pomyślcie, kto by mógł wam pomóc albo dobrze doradzić chociaż. I zwróćcie się do tej osoby tutaj o pomoc, jak najbardziej wam jej udzieli. Więc moi wszyscy kochani spod znaku wodnika, to jest rozkład dla was na październik. Mam nadzieję, że będzie pomocny. Jeżeli tak, możecie zasubskrybować kanał, jeżeli tego nie zrobiliście. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję wam za wasz czas. I mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki wielkie, pa!